Witam w programie. Przywitajmy oklaskami naszego gospodarza. Przed Państwem Buzz.
Fajny z ciebie chłop, Grzesiu. Jestem Buzz. Ładnie macie urządzony domek. Witam wszystkich i zapraszam do programu.
Naciśnij przycisk Buzz, jeśli chcesz. Debiutujemy w grze Buzz? Sugeruję wybranie opcji Nowy profil za pomocą kolorowych przycisków. No dobra. Jeśli są tu już starzy wyjadacze, to proszeni są o wybranie swoich profili za pomocą kolorowych przycisków i wciśnięcie przycisku Buzz, gdy już będą gotowi do gry. Jeśli chcesz, możesz dokonać zmian w swoim profilu. Wszyscy już są gotowi. Jedziemy z programem.
Zanim poznamy pytanie, pozwólcie, że przedstawię wam moje dzisiejsze ofiary, czyli uczestników! Paulina. Wiedziałem, że kiedyś do mnie wrócisz. Takie jak ty zawsze wracają. Darek. Zazwyczaj jeden z najlepszych. Karolina. Nieugięta jak Tommy Lee Jones w Ściganym. Agnieszka. Nasza ulubiona zawodniczka, zawsze chętna do gry. Gotowi? Zatem zaczynajmy! Karolina. Wybierz coś. No dalej. Pytania z każdego zakątka ziemi. Bez uciekającego czasu, bez bonusów. Liczą się tylko prawidłowe odpowiedzi. To jest gra na punkty. Odpowiadajcie używając kolorowych przycisków.
Która ze znanych osób urodziła się tutaj?
Paulina, poszłaś swoją własną drogą. Czy zauważył ktoś? Wśród was stoi łoś.
Które popularne kwiaty rosną w cieniu młyna?
Darek, jesteś pewien tej odpowiedzi? Zobaczmy trzecie pytanie w tej rundzie.
W którym mieście ludzie podziwiają ten pochyły budynek?
Karolina. Dobra robota! Poprawna odpowiedź przy prędkości rannego leniwca. Nieźle.
Gdzie leży ta piękna góra?
Dwa pytania z rzędu, no raczej.
Gdzie można podziwiać ten widok?
Trzy razy z rzędu poprawnie. Coś niesamowitego.
Ten znany budynek został zaprojektowany tak, aby przypominać kształtem którą łódź żaglową?
Zgadza się. Jesteście zbyt fajni, żeby odpowiadać w jakimś rozsądnym czasie. Muszę przyznać, że uwielbiam chwilę, kiedy każdy mówi coś innego.
Co to za waluta?
Cóż za harmonia odpowiedzi. Punkty dla zawodnika, którego przepustowość mózgu naukowcy liczą w kilowatogodzinach.
Przywódca którego kraju urzęduje w tym budynku?
O tak! Rozwalenie dwóch pytań z rzędu to jest coś! Pierwsza runda dobiegła końca. Sprawdźmy, jak wam poszło. Pasażerowie lotu poniżej zasięgu radarów. Pat na topie!
Darek. Po poprzedniej rundzie należą ci się odpowiednie fory. Wybieraj. Zajrzyjmy do puszki Pandory! Hurra! Ktoś skusi się na kawałek tortu? Pytania jeszcze nigdy nie smakowały tak słodko. Czas zagrać w bitwę na torty! Przy odpowiedzi korzystajcie z kolorowych przycisków. Najszybsza osoba zadecyduje o losie tortu.
Który detektyw mówił jeszcze tylko jedno?
Naciśnij przycisk Buzz, aby zatrzymać się na grę. Podwieczorek! Ten tort pozbawił kogoś życia. Nie zapomnijcie, że każdy z was ma tylko dwa.
Jaki tytuł nosi program, w którym uczestnicy mieszkali na malezyjskich wyspach Rapang, Tengah i Mensirip?
Pokażę wam dobrą odpowiedź, bo inaczej będziecie się nad tym głowili do końca życia.
Którym zwierzęciem jest dowcipny Fozzie z Muppetów?
Paulina. Los tortu znów. Uwaga! Agnieszka. Lubię cię. Lubię, ale reguł zmienić nie mogę. To było twoje ostatnie życie.
Po występie w Tańcu z Gwiazdami Joanna Japółczyńska wystąpiła jeszcze w którym reality show?
Darek. Masz ochotę na chwileczkę mszczenia się? Krysie! Darek. To cały ty. Już bez żyć, ojej.
Lucy Lawless gra wojowniczą księżniczkę o imieniu...
Do kogo poleci wygła... Smacznego! Ktoś ukradkiem przemyka w stronę drzwi, podczas gdy w grze pozostaje najlepsza dwójka. Czas na pojedynek!
Jak nazywa się program dla dzieci nadawany w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, którego prowadzącym był Żółty Redaktor?
Tylko dwoje z... Wcinaj! Bezwzględna dystrybucja tortów. Dla każdego znalazł się kawałek.
W której z tych telenoweli główną rolę gra Natalia Oreiro?
Paulina. Znowu to... Tort! Ten uczestnik przesadził ze słodkościami. Pora odpaść z rozgrywki. Mamy zwycięzcę. Wypada wyczyścić podium z bitej śmietany. Koniec rundy, drodzy państwo. Kto bazował najskuteczniej? Na końcu guzdrze się... Trzeci! Drugi! Król quizu pierwszy. Paulina. Czas rozpocząć rozdanie z dołu talii. Dalej, komandorze Ostatkin, wybierz kolejną kategorię. Więc to jest twój konik, tak? Palce na przyciskach i głowy w gotowości. Inaczej już możecie zacząć się żegnać. Oto runda nad krawędzią. Pierwsze pytanie. Zobaczmy, czego dotyczy. Tutaj używamy kolorowych przycisków. Najszybsi i bezbłędni trzymają się z dala od krawędzi.
Ile żyć według legendy ma kot?
Tak! Dobra odpowiedź trzymacie w miejscu. Reszta robi krok w stronę szlamu.
Jaki jest najszybszy sposób konia na przebiegnięcie z punktu A do punktu B?
Jasne. Najlepiej strzelić sobie w kolano z zamkniętymi oczami. Błędna odpowiedź oznacza, że to ty zbliżasz się do krawędzi, a twoi rywale zostają na swoich miejscach.
Które z urządzeń jest wykorzystywane do wysyłania krótkich wiadomości?
Darek. Ktoś zamieścił to pytanie wcześniej w internecie?
Które urządzenie pozwala obsługiwać graficzny interfejs użytkownika?
Raz na wozie, raz w wąwozie, że tak powiem.
Która rasa psów kształtem ciała przypomina parówkę na nogach?
Agnieszka. Siebie? Z tej rundy zostały jakieś marne resztki. Czas przyłożyć się do gry.
Jak nazywa się sztuka składania papieru w kształt zwierząt?
Ktoś ma niezłego speeda. Czas na maź!
W warcabach. Ile pionków w sumie znajduje się na planszy przy rozpoczęciu gry?
Cierpliwość to pierwszy stopień do raju. W świetle zaistniałych okoliczności lądujesz w szlamie!
Jak nazywa się gra, w której wyciąga się drewniane klocki z wysokiej wieży?
Jest wśród nas jasnowidz. O, ktoś chwieje się na krawędzi.
Która z tych gazet ma redakcję w Glasgow?
A, niestety, nie tym razem.
Jak nazywa się szczelny garnek, w którym potrawy gotują się pod ciśnieniem?
Darek, jesteś w błędzie. Zdaje się, że dla niektórych ryzyko to chleb powszedni.
Pies Paris Hilton otrzymał imię po jednej z wróżek. Której?
A jednak nie ma wśród nas jasnowidza. Jak to się mówi, sam sobie zgotowałeś ten los. Ja chcę kolejną rundę! Kto jest za? Ale najpierw wyniki! Na dole stawki! Dorwał się do stołka lidera i nie chce zejść? Paulina. Koszmarna runda dla jednego z uczestników. Sprawdźmy, czy wybranie kategorii do kolejnej poprawi mu nastrój.
Rach, ciach, ciach, ruszać się! Wciśnij przycisk, zrób cokolwiek! Paulina, już drugi raz. Drugi, rozumiesz? Drugi raz proszę cię o pośpiech. A za trzecim nie będę tak uprzejmy, rozumiesz? Mam nadzieję, że znacie się na geografii. Mam nadzieję, że lubisz ryzyko, bo właśnie zaczynamy grać twoimi pieniędzmi. Ta gra jest na bogato! Mamy już pierwsze pytanie. Zobaczmy, na jaki temat. Kolorowe przyciski decydują o stawce. Obstawiajcie wysoko. Tylko jedno z was gra za najniższą stawkę.
Jak nazywa się narzędzie wykorzystywane w tej pracy?
Agnieszka, dlaczego nie postawiłaś więcej? W końcu to tylko punkty. Gracze i grajki, oto kategoria następnego pytania. Stawka to niezła zajawka. Obstawiamy! Macie mieszane uczucia w stosunku do tego pytania. Zobaczmy, co tam będzie nam dane.
Który kraj został zdewastowany przez ten żywioł na początku dwa tysiące dziewiątego roku?
Oj, niektórzy ostro wmoczyli. Kiepsko. Leci kolejne pytanie. Czego dotyczy? Panie i panowie, sprawdźmy, z jakiej gliny jesteście ulepieni. W porządku? Koniec obstawiania. Posłuchajmy pytania.
Jak nazywa się podobna atrakcja, którą można obejrzeć w Parku Narodowym Yellowstone?
Jedna odpowiedź pozostawiona samej sobie. Czy mieliście rację, odrzucając tę poczciwą bidulę? Niektórzy z was nadają się jedynie do dłubania w nosie. Rzućmy okiem na kategorię następnego pytania. Zawodnicy, pokażcie, na co was stać. Obstawcie zakłady i możemy grać. Jest bazokracja. Każdy ma prawo do własnej opinii.
Co sprawia, że ten jegomość traci równowagę?
Odpowiedzi wystąp. Paulina. Czuję się tak, jakbyś zawsze była z nami. Wracasz i od razu wygrywasz. Spójrzmy na kolejne pytanie. Co to będzie? Obstawiamy! Ile punktów chcecie zaryzykować? Okej, zakłady przyjęte. Proszę o pytanie.
Jak nazywa się ten eksplodujący obiekt?
Jednomyślność! To lubię! Bombowe bazowanie, proszę państwa! Czas ujawnić kategorię pytania finałowego. Stawka, nie zabawka! Obstawiamy! Dobra, koniec obstawiania. Czas na pytanie.
Co w trakcie erupcji spływa po zboczach tego giganta?
Kolejne pytanie okazuje się proste jak budowa cepa. Panie i panowie, le rang de fin! Rzućmy okiem na wyniki. Obstawiacze tyłu! Trzeci. Drugi. Na szczycie bez zmian Paulina. Agnieszka. Widzę, że w tej grze to ty zazwyczaj masz wiatr i piasek w oczach, więc... Więc możesz sobie wybrać kategorię następnej rundy.
Wiemy, jak lubisz wypełniać swój wolny czas. Jeśli nie odpowiesz szybko, resztki swoich punktów będziesz mógł zdrapywać z podłogi. Zagrajmy w Podaj bombę! Odpowiedz poprawnie i podaj bombę. Uwaga!
Jak nazywa się kot doktora Zło?
Zła odpowiedź.
Co jest naturalnym pożywieniem świnki morskiej?
Miodzio!
Która powieść opisuje urlopowe przygody trzech przyjaciół i ich psa imieniem Montmorency?
Źle!
Która gra planszowa stała się...
Zabawne, jak niewielka ilość materiałów wybuchowych sprawia, że ludziom zaczynają uciekać punkty z rąk. Wyciągać choinkę, nadlatuje kolejna bombka!
Co puszcza się na wodzie za pomocą małych, płaskich kamyków?
Tak to się robi!
Który dzień?
O to chodzi!
Który z tygodników zamieszcza cyklicznie listę stu najbogatszych Polaków oraz ranking szkół?
Zwycięstwo!
Które zdrobnienie na...
Eee, nie.
Co trzyma dama w standardowej ta? Z braku...
Paulina, czyżby w twoich szarych komórkach tykała bomba? Odpowiedz poprawnie, aby się jej pozbyć. Kryć się!
Który ze światowych liderów miał owczarka?
Wybitnie źle.
Jak wabi się pies w opowiadaniu dla dzieci pod tytułem?
Nie nada!
Jak nazywa się przenośne urządzenie do czytania?
Pytania, drogie drinki i upokorzenie przy udziale materiałów wybuchowych. To trzy filary, na których opiera się moja egzystencja. Zanim rozpoczniemy rundę finałową, zobaczmy, komu sprzyja szczęście. Oto wyłożeni na glebie. Trzeci! Drugi! Równiejszy wśród równych. Paulina.
Zbliża się koniec! To już ostatnia runda! Zapnijcie pasy i przygotujcie się do wystrzału w kosmos! Nadszedł czas na końcowe odliczanie! Punkty, szmunkty! Przede wszystkim liczy się czas. Im więcej punktów zdobyliście, tym więcej sekund wam wpadnie. Pamiętajcie, żeby nie ociągać się z odpowiedziami. Czas płynie tutaj nieubłaganie! Spuśćcie pierwsze pytanie ze smyczy.
Który włoski klub wypożyczył Davida Beckhama z L A Galaxy?
Zła odpowiedź powoduje, że spadacie razem ze swym podium. Pamiętajcie, że kto dotknie podłogi, odpada.
Który tytuł piosenki łączy The Rolling Stones i D'Angelo?
Karolina, jeśli na kolejne też odpowiesz źle, to równie dobrze możesz już zacząć machać wszystkim na do widzenia.
Bohaterem komiksów, którego w dwa tysiące czwartym roku wcielił się Ron Perlman jest...
Karolina, żegnaj się ładnie z tymi wszystkimi sekundami, które tak mozolnie ciułałaś przez całą grę.
Czym rzucił w George'a W. Busha Muntadar al-Zaidi w grudniu dwa tysiące ósmego roku?
Zawodnik, który odpowie najszybciej, otrzymuje dodatkowe sekundy i oddala się od niebezpieczeństwa eliminacji.
Który niezależny zespół napisał w dwa tysiące ósmym roku przebój A-Punk?
Dobra, widzę, że jest wam za dobrze. Ciekawe, jak poradzicie sobie, kiedy przytnę wam trochę sekund.
Która seria filmów opowiada o wzlocie i upadku Antychrysta Damiena?
Agnieszka. Zła odpowiedź. Twój kres nadciąga.
Przeniesienie części uprawnień z organów władzy państwa na organy władzy samorządowej to...
Agnieszka. Poczuj gorycz eliminacji. Smakuje trochę jak anyżek, nie?
Który zespół na płycie Cień Wielkiej Góry jechał na szalonym koniu?
Na niebiosa! Już następny gracz pożegnał się z turniejem. Padają jak muchy.
W filmie Powrót Batmana kobietę kot gra Michelle Pfeiffer. Kto wciela się w tę rolę w filmie Kobieta Kot? Które europejskie miasto będzie gospodarzem olimpiady w dwa tysiące dwunastym roku?
Dobra, czas trochę podkręcić czas, więc nie zapomnijcie spinać się przy odpowiedziach.
Co po polsku znaczy włoskie słowo fratellis?
Jak zrobi się jeszcze goręcej, będę potrzebował pomocy specjalisty. Czy jest na sali lekarz?
Jaki tytuł nosi komedia, w której występuje gwiazdor kina akcji Sylvester Stallone?
Paulina. Odpowiedz źle na kolejne pytanie, a będzie z tobą krucho.
Ile dni będzie miał rok dwa tysiące dwunasty?
Od błędnych odpowiedzi lepiej trzymać się z daleka.
Debiutancki album Jeffa Buckleya jest zatytułowany?
Karolina, zostałaś przeskoczona.
W twierdzy, do którego więzienia Sean Connery pomagał się włamać Nicolasowi Cage'owi.
Czas nieco podkręcić tempo, uważajcie!
Który legendarny amerykański lotniskowiec zostanie zastąpiony przez U S S Gerald R. Ford w dwa tysiące piętnastym roku?
Zawodnicy szli łeb w łeb, ale naturalna selekcja w końcu zadziałała. Znamy zwycięzcę!
Poznaliśmy dzisiejszego zwycięzcę. Czas oddać w jego ręce główną nagrodę. Buzz, co to będzie tym razem?
<laughs> Królestwo i zamek są twoje! Skaczący zamek, tak jest! Hej! O, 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 o jeden bęc za daleko.